Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj trochę możecie zobaczyć, co widać z mojego okna w hotelu. Z drugiej strony hotelu widać starówkę, także może nagram kiedyś coś z drugiej strony również. Natomiast dzisiaj druga część o Duchu Świętym w liście do Efezjan i druga modlitwa. O ile ta pierwsza modlitwa w pierwszym rozdziale Efezjan jest modlitwą pochwalną, chwalebną, dziękczynną, to ta druga modlitwa jest modlitwą błagalną. Ona się rozpoczyna od 15 wersetu i tak naprawdę kończy się w 23 wersecie, chociaż ta druga część tej modlitwy przechodzi tak naprawdę w taki znowu pełen uwielbienia opis Chrystusa. Natomiast rozpoczyna się od prośby. I prośba jest znowu taka szczególna, znowu trynitarna. Tak jak trynitarne jest to uwielbienie, bo zaczyna się od Boga Ojca. Potem widzimy, co Ojciec sam zrobił, co zrobił przez Syna i w Synu i kim jest Duch Święty. To tutaj też się pojawia podobnie. Mianowicie 17 werset, kiedy się apostoł Paweł modli, mówi o tym, że odkąd usłyszał o waszej wierze, nie przestaje dziękować za was i wspominać was w modlitwach moich. I teraz dlaczego on wspomina? 17 werset. Aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, zwróćcie uwagę, bardzo podobnie, trzeci werset, błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia ku poznaniu Jego. Czyli mamy Boga, od którego się wszystko zaczyna, od Boga Ojca, który jest Bogiem Pana naszego Jezusa Chrystusa, aby dał ducha mądrości. Czyli zwróćcie uwagę, to jest bardzo taki chyba też wątek, który ciekawy, który widać w innych miejscach, kiedy żeśmy rozmawiali o Duchu Świętym, że Duch Święty jest posłany dzięki temu, co Syn zrobił, jest posłany przez Ojca. No i tu się pojawia w bardzo podobny sposób, natomiast zwróćcie uwagę, że on się tu już nie pojawia jako, muszę sobie te firanki gdzieś tutaj złapać, nie pojawia się jako po prostu duch, który nas wprowadza do życia z Chrystusem, jako duch, który po prostu sprawia, że nawracamy się, czy otrzymujemy jakieś dary, ale to jest duch, który oświeca oczy serca. I powiem wam, że strasznie lubię to określenie, chociaż w zasadzie taki filmik powinienem nagrać gdzieś właśnie bardziej chyba w nocy, ale wyobraźcie sobie noc teraz. Wyobraźcie sobie, że jest ciemno i że macie, nie wiem, zapalniczkę, no bo latarka to już byłoby za dużo światła, ale generalnie wyobraźcie sobie, że macie zapalniczkę i ta zapalniczka, no nie wiem, światło wysiadło, musicie teraz dojść do jakiegoś źródła światła.
I ta zapalniczka jest wszystkim, co macie. Ona się świeci i dzięki temu wasze oczy widzą, co jest. Widzą, gdzie jest, nie wiem, włącznik, widzą, gdzie jest duże światło, albo widzą, co w ogóle jest w pokoju, albo w ogóle widzą cokolwiek. I zwróćcie uwagę, że tu jest właśnie powiedziane, że to duch mądrości i objawienia jest tym, który sprawia, że widzimy, co mamy. Tam jest dalej o nadziei, o chwale i o nadzwyczajnej wielkości mocy. Czyli tak naprawdę wszystkie te rzeczy, które sprawiają, że człowiek wierzący naprawdę jest wierzący. Wszystkie te rzeczy, które sprawiają, wszystkie te błogosławieństwa, wszystkie te, można powiedzieć, realności obietnic Bożych, które sprawiają, że człowiek wierzący naprawdę wierzy, naprawdę jest przemieniony, naprawdę jest zmotywowany, naprawdę jest wewnętrznie przygotowany, zmobilizowany, pełen radości, pełen wdzięczności, pełen pokoju, pełen odwagi. To wszystko daje Duch Święty. Zwróćcie uwagę, to wszystko jest. Myślę, że my to chyba wiemy. Znamy to z naszego doświadczenia, że no, teoretycznie wiemy wszystko, kazania żeśmy słyszeli, czytaliśmy wersety, ale nie wiemy. Ale nasze serce nie wie, nasze serce tak naprawdę nie ma oczu, albo ma oczy zamknięte i nie widzi. Ale kiedy serce widzi, kiedy serce naprawdę widzi, co ma, jak wielka jest nadzieja, jak wielka jest chwała, jak wielka jest moc, którą działa, to jest moc zmartwychwstania. I tam dalej apostoł Paweł już płynie. Mówi, to jest moc, to ta sama moc, którą Bóg Ojciec wzbudził Chrystusa, kiedy go posadził ponad wszelkim imieniem i opowiada o tej mocy, jak wiele dokonał Ojciec w Synu, jak wywyższył Syna. I to jest ta sama moc. I teraz mamy to widzieć, że tą mocą działa w nas Bóg. Ale żebyśmy to widzieli, to potrzebujemy Ducha, który nam to objawi. Oświeci nasze oczy serca, abyśmy wiedzieli, co mamy w Chrystusie. I co z tego wynika? Myślę, że jedna prosta rzecz, że tak naprawdę nasze serca są słabe, nasze umysły są słabe. Nie udawajmy mądrzejszych niż jesteśmy, ale po prostu prośmy, tak jak mamy tą pieśń. Otwórzmy oczy, o Panie, otwórzmy oczy i serce, chcę widzieć Ciebie. Wywyższonego widzieć Cię chcę, ujrzeć Ciebie w blasku Twej chwały, wylej swą miłość i moc. Gdy wołam święty, święty, to tak już średnio pasuje z tym fragmentem, ale powiedział, wylej swą miłość i moc, bym wołał święty, święty, święty. To jest chyba bardziej teologicznie poprawne. Niech tak się faktycznie dzieje. Niech nasze serce wie, Niech nasze serce zna i niech uwielbia Boga i niech będzie niezłomne, niech będzie odważne, niech będzie stabilne, niech będzie przemienione, niech będzie zwycięskie. Niech tak się dzieje. Dzięki Duchowi, który daje nam poznanie naszemu sercu tego, co mamy, dzięki Ojcu w Jezusie Chrystusie. Panie, bądź uwielbiony i wywyższony, chroń nas od grzechu, chroń nas od byle jakości, chroń nas od słabości, właśnie takiej słabości, która nie wie, ale daj nam wiedzieć, co mamy w Tobie i bądź w tym uwielbiony. Z Bogiem i do zobaczenia.